Kiedy masz już swój wymarzony prezent i jesteś dumny, bo dałeś sobie radę. I może wreszcie zadzwonił on. A rodzice wrócą dopiero za godzinę. Na nowy rok możemy życzyć ci jeszcze tylko uśmiechu. Era. Możesz więcej.
Historia, która oczarowała świat, powraca. Z mocą większą niż kiedykolwiek. Harry Potter i Komnata Tajemnic. W kinach od 1 stycznia.
Bardziej intensywny kolor? Musi być jakiś powód. Oto Garnier Nutrisse. Farba do włosów, która odżywia. Jedyna trwała farba do włosów wzbogacona skoncentrowanym olejkiem z owoców. Bardziej intensywne, czerwienie są niezwykle soczyste. Garnier Nutrisse odżywia i blondy mają jeszcze więcej blasku. Bardziej intensywne, barwy miedzi są ogniste, zniewalające. I ani jednego siwego włosa. Garnier Nutrisse. Bez wątpienia najbardziej intensywne kolory. Garnier.
Wczoraj wieczorem wypaliłem mojego ostatniego papierosa. Dziś rano przykleiłem sobie pierwszy plaster Niquitin. Jak na razie jest nieźle. Nie palę już 7 dni. A najważniejsze, teraz czuję, że już nie muszę palić. Po prostu nie muszę.
Nowy plaster Niquitin to skuteczny sposób na rzucenie palenia. Plaster Niquitin przez 24 godziny stopniowo uwalnia nikotynę. Dzięki temu o wiele łatwiej powstrzymasz się od palenia. Niquitin w połączeniu z twoją silną wolą pomoże ci zachować spokój i łatwiej rzucić palenie.
Każdy z nas chciałby być bliżej nieba. Ale nie chodzi o to, gdzie jesteś, tylko co czujesz. Kiedy sięgasz po prawdziwe wedlowskie ptasie mleczko, kiedy czujesz smak tej niebiańsko lekkiej, puszystej mlecznej pianki zanurzonej w przepysznej wedlowskiej czekoladzie, czujesz niebiańską rozkosz. Wedlowskie ptasie mleczko. Smak niebiańskiej rozkoszy.
Niech żyją państwo młodzi!
Znamy już parę finalistów turnieju We Dwoje.
Na ślubnym kobiercu stanęła nie jedna para, ale cztery.
A jak wyglądały kulisy powstawania tego programu? Drobne pomyłki,
Ania i Piotr ze swoją fraszką.
Zaskakujące sytuacje.
Rafałku, czy ty nie przesadzasz? Co ty sobie wyobrażasz? Co, że jak się mam spowiadać z każdej zakupionej...
We Dwoje epilog. Jutro o 18:05 w TVN. Nie lubisz mleka? Polubisz Calcium Milk. Sponsorem programu jest producent Zdrovit Calcium Milk, naturalnego wapnia z mleka.
Narodził się w Afryce i tam po raz pierwszy spowodował klęskę. Wirus odkryty przez pewnego naukowca.
Pan Motaba w zbliżeniu. Trzyma nas w szachu. 24 godziny, 36, 48 godzin. To nie dane statystyczne, to krew i ciało. Ty wiesz, ja wiem. Nikt poza nami.
Komu zależy, by nikogo nie informować o zagrożeniu?
Rozpoczynam lot na cel.
Dustin Hoffman, René Russo, Morgan Freeman. Epidemia. Jutro o 20:40 w TVN.
Błagam cię, przynieś mi bułkę jedną z serem, co?
Kasiu, nie wydaje ci się... Jeszcze raz przepraszam.
Już, tak? Całym zdaniem. Paweł Wilczak.
Joanna Honorata Brodzik.
Zapraszają za kulisy serialu, w którym grają główne role. Będzie wesoło. Kasia i Tomek od kuchni zaraz po serialu Kasia i Tomek.